Halo, halo, tu MarekTV, o tobie, o mnie, o nas. Dzisiaj dzwonię do przesympatycznej osoby, którą ostatni raz chyba widziałem w grudniu 2022 roku, a podczas jakiej imprezy, jakiego wydarzenia, to Wam zdradzimy w następnych 15 minutach. Dzisiejszym moim gościem po drugiej stronie mojego telefonu, mojego mikrofonu jest Gia Starzyński. Witam Ciebie serdecznie, Gia.
Marku, witam Cię jak zwykle. Cieszę się, że Ciebie słyszę.
No ja też się cieszę, bo czas szybko mija, a przecież w mojej pamięci mam naprawdę utrwalony Twój występ w piwnicy Tak, czyli chyba pierwszy, ale o tym też jeszcze zdradzimy trochę informacji, trochę porozmawiamy, monodram.
Tak, tak jest. Monodram pod tytułem Największa miłość, który jest moim ulubionym dziełem artystycznym, który mam zamiar wystawić niedługo znów w tym roku w maju.
Ale powróćmy jeszcze do tego, co było wtedy w grudniu 2022 roku. Mi się bardzo podobało i osobom też, które były podczas Twojego występu, się Twój występ i cały ten program podobał, a sala w Takcie, w piwnicy Takt była przecież pełna. Jak Ty wspominasz tę chwilę? No bo ja powiem po raz kolejny, ja wspominam je bardzo miło.
Marku, muszę Ci powiedzieć, że bardzo, bardzo, bardzo mile wspominam ten moment. W ogóle piwnica Takt jest dla mnie, ja się tam czuję, jakby to był, nie wiem, przedłużenie mojego salonu. Marysia Buczak po prostu stwarza tak fajny, artystyczny klimat w tej piwnicy, że po prostu artyście się chce występować, chce się coś robić. A bardzo też mi się podobał nasz interwiu, pamiętam to chyba przy próbie generalnej, nagrywałeś mnie, bardzo to było, pamiętam tą ekscytację przed występem, tak jakby to było dzisiaj, wiesz, to było coś wspaniałego. No. Ja myślę, że każdy aktor, każda aktorka, każda aktorka, która wychodzi na scenę z własnym dziełem, tego się nie da opisać. W ogóle to jest taka satysfakcja. Ostatnio też dzwoniłam do takiego kolegi, Schauspieler tutaj właśnie też ma polskie korzenie i mieszka we Wiedniu.
I rozmawialiśmy długo ze sobą o naszych projektach, no i mówiłam mu o monodramie moim. To on powiedział, to ty sama stoisz na scenie? Ja mówię, no tak. Nie, ja sobie tego w ogóle nie wyobrażam. On tak do mnie, tak. Nie, ja bym w życiu nie miał odwagi. A ja tylko mogę właśnie powiedzieć z własnego doświadczenia każdemu artyście, że jest tak warto po prostu działać samemu z tym, co artysta ma do powiedzenia, naprawdę, bo ja do tej pory jeszcze piękniejszej chwili na scenie nie przeżyłam, jak właśnie z moim własnym kreatywnym dzieckiem, żeby to tak nazwać, bo to przecież jest mój projekt napisany, wymyślony, a coś, co naprawdę mi w duszy gra i w sercu, prawda?
A ja tylko dodam dla tych, którzy wtedy nie byli podczas właśnie tego występu, że cała historia toczyła się o miłość, o miłość pomiędzy Polką i Niemcem i była przeplatana też utworami muzycznymi, które Gia właśnie tam śpiewała. Całość, naprawdę rewelacja. Ja szczerze mówiąc chętnie bym powrócił do tego i jeszcze raz to przeżył, a jeszcze raz, jeszcze chętniej dla tych, którzy nie byli albo nie mieli szansy być, utrwalił to moją kamerą. Ale z mojego punktu widzenia naprawdę bardzo fajny występ, bardzo interesująca historia miłosna. Polecam, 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 jeszcze raz polecam i mam nadzieję, że niedługo będzie część druga. A jeżeli już mogę się zapytać, to powiem, czy będzie druga część, albo czy masz jakiś nowy projekt w swoich zeszytach, w swoich notatkach.
A druga część Największej miłości na razie nie będzie na scenie. I w ogóle świetnie, świetnie pamiętasz, o co właśnie chodzi, że to jest historia miłosna między Gustawem i Marią. Ja bym tylko jeszcze dodała, żeby zachęcić właśnie słuchaczy, że chodzi o czasy międzywojenne, czyli jest rok 1938, o który chodzi w tym monodramie. I no jest to zupełnie inny czas, czyli my jakby wchodzimy w taką kapsułę czasową, prawda, i przenosimy się w tamte czasy i pamiętamy właśnie i melodie z tamtych lat i no tak. Pytasz, co mam w szufladzie? No mam w szufladzie już nawet nie tylko pomysł, tylko mam drugi monodram. Ten monodram czeka na razie na próby, czeka na reżyserię, czyli szukam właśnie reżysera, z którym mogę to próbować i myślę, że Wiesz, Marku, trudno powiedzieć, kiedy coś takiego pokazać można na scenie. Moim, jakby to powiedzieć, moim marzeniem byłoby to jak najszybciej jeszcze w tym roku, ale no wiesz, życie pokaże, czy się w tym roku uda, może w następnym roku, ale myślę, że TAKT jak najbardziej będzie idealną sceną, żeby to pokazać. No, także ten drugi monodram też już czeka na realizację.
Czyli praktycznie jest w szufladzie, jest pisany, jedynie tylko trzeba dograć szczegóły. No jak wszyscy dobrze wiemy albo powinniśmy wiedzieć, taki występ, taka premiera to nie jest 10 minut, to jest naprawdę cała masa przygotowań, pracy, próbnych występów czy próbnych, że tak powiem, zgrań tego wszystkiego i dopiero później można powiedzieć, ok, jesteśmy tak daleko, jestem tak daleko, jestem gotowa.
Tak.
Ci, którzy się znają, wiedzą, o czym mówię. Powiedz mi taki wstępny termin, wspominaliśmy, że jeszcze w tym roku są szanse, żebyśmy ciebie właśnie na estradzie w tym roku jeszcze zobaczyli właśnie z monodramem o może kimś innym, no bo nie zdradzasz tajemnicy, oczywiście w pierwszym był ten Gustaw.
<laughs>
Tutaj pytam się, czy to będą jakieś inne osoby, inna miłość, no troszkę chociaż chciałbym z ciebie wyciągnąć tych informacji.
<laughs> Marku, ty jesteś po prostu fantastycznym reporterem i próbujesz, no. Trzeba ci dać medal za to, że faktycznie próbujesz, ale wiesz, że każdy artysta to tak do ostatniej chwili lubi trzymać swoje informacje, wiesz, siebie, żeby publiczność jeszcze nie wiedziała zbyt wiele, żeby to tak owiać taką małą tajemnicą. Jedno to ci powiem od razu. Bardzo chciałabym największą miłość pokazać znów 24 maja tego roku. Taki jest chwilowo termin, to jest też rezerwacja nawet zrobiona w teatrze. To jest Ateliertheater tutaj we Wiedniu. Nie wiadomo jeszcze, czy to wszystko zostanie dograne. Wiadomo, że tu też finanse odgrywają swoją rolę, ale jedno, co by było właśnie dla mnie czymś wspaniałym, to właśnie to, że ten monodram byłby w teatrze pokazany, w prawdziwym, prawda, gdzie widz siedzi i czuje tą atmosferę teatralną i no. Także taki już jest termin uklepany, 23 maja, przynajmniej w mojej głowie, prawda? Jest rezerwacja, <laughs> jest już wizja i jeśli wszystko będzie pomyślnie, no to wtedy ruszamy, wystawiam to. A gdyby ten termin okazał się nie najlepszy, no to wtedy trzeba będzie koniec września, początek października sobie w kalendarzu zaznaczyć.
Ale wiesz co, bo naprawdę bardzo, bardzo chcesz i bardzo, bardzo piękne jakby pytania mi stawiasz w tym kierunku, więc ci powiem tyle na temat drugiego monodramu. Ten drugi monodram to jest zupełnym przeciwieństwem największej miłości.
A ja wiem. Ale będzie o miłości, czyli zostajesz w tym kierunku miłości, no bo jakby nie było, miłość to piękne uczucie, wielu osobom miłości brakuje, wiele osób też marzy o tej prawdziwej miłości, tak więc linia i temat zostanie.
To znaczy miłość na pewno jest zawarta w tym monodramie, czyli w tej teraźniejszości, gdzie no troszeczkę są inne realia tej pięknej miłości niż w latach 38. ubiegłego stulecia, prawda? To jest jakby zderzenie realiów zupełnie nie do siebie pasujących i dlatego jestem bardzo ciekawa też na odbiór właśnie drugiego monodramu, który no pewnie zostanie pokazany w takcie wcześniej czy później.
A ja tylko dodam od siebie, że już mnie zainspirowałaś, no bo właśnie tak jak powiedziałaś, rok 1938 i dzisiejsze czasy, no dzisiejsze czasy to wiemy, że dzisiaj człowiek się zakochuje w pierwszej linii w telefonie komórkowym, a tylko na displayu ma jakąś ładną kobietę albo jakiegoś mężczyznę, ale tutaj na twoją inspirację, na twoją prezentację tej dzisiejszej miłości naprawdę mnie zaciekawiłaś i zainspirowałaś, tak więc ja czekam na ten maj z niecierpliwością, a jeżeli już nie da się wszystkiego dopiąć do maja, to liczę, że będzie to w każdym razie jeszcze ten rok.
<laughs> Tak. Tak.
Chciałbym jeszcze coś innego poruszyć, bo niektórzy ciebie znają też z produkcji filmowej. O tym chciałbym króciutko tylko porozmawiać. Z tego, co oglądałem w moim archiwum Mazuren Krymi, brałaś tam też udział.
O tak, tak, to jest produkcja filmowa, która powstaje raz na 2 lata, zdaje się, poprzez stację filmową ARD, czyli to Niemcy produkują i oni usytuowali ten kryminał właśnie na Mazurach. No i tam zagrałam właśnie, także jestem w 2 odcinkach. Ostatnia właśnie była, ostatnia produkcja była rok 24, czyli w ubiegłym roku. No i bardzo, bardzo solidny kryminał, także polecam wszystkim, którzy lubią takie klimaty ciężkie, mroczne, gdzie nie wiadomo kto i dlaczego I to się odbywa na Mazurach. Bardzo fajny film.
A ja tylko od siebie znowuż dodam, że możecie wypatrywać właśnie w tych odcinkach Gię Starzyńską i patrzeć się, gdzie, w jakiej scenie brała aktywnie udział. No chyba że chcecie odwiedzić Największa Miłość 2024-25, o której właśnie Gia już wspominała. Co jeszcze, że tak powiem, planujesz w tym roku, bo z tego co wiem, to szykuje się też jakiś bal z twoim udziałem.
O, tak, tak, tak. Bardzo jestem podekscytowana tym, że Julian Gaborek się do mnie odezwał z Polonii Linz, czyli Radio Górna Austria. Wspaniałe, przepiękne bale właśnie organizuje tutaj we Wiedniu, ostatnio w Schutzhaus. I będę otwierała ten bal swoim śpiewem. I jestem bardzo, bardzo tym zaszczycona, cieszę się i nie wiem tylko jeszcze kiedy, czy to będzie marzec, kwiecień czy maj. A wszystko zależy od wspaniałego organizatora Juliana Gaborka. No, czekam z tym już, jak pewnie wszyscy, którzy byli, bo nie wiem, czy byłeś, Marku, na balu zorganizowanym przez Juliana Gaborka.
Tak, oczywiście byłem i dokumentowałem moim aparatem fotograficznym niejako Gię Starzyński, to chyba było 2 lata temu, jeżeli dobrze pamiętam, w 15 dzielnicy. I też to bardzo miło wspominam.
Tak, tak.
Tak więc przy tej okazji serdecznie pozdrawiamy Juliana Gaborka w Linzu, ale no muszę powiedzieć, że jednak z niecierpliwością czekam na tą największą miłość, czyli na ten monodram, o którym wcześniej rozmawialiśmy.
Ja też. <laughs>
No dobrze, drodzy słuchacze, jak słyszycie, z Gią zawsze mi się dobrze rozmawia, a zdjęcia, które po naszej telefonicznej rozmowie umieszczę, pokażą, że na pewno nie tylko się fajnie z Gią rozmawia, ale także fajnie jej się słucha i tego, co potrafi, bo jakby nie było, śpiewasz w ilu językach?
I ja śpiewam w 4 językach, z tym, że władam 6 językami. Jeszcze łacinę znam, także to jest moja wielka pasja, którą utrzymuję cały czas. Bardzo często mnie znajdziesz właśnie z samouczkiem francuskiego, włoskiego, bo nie wiem, czy na przykład każdy z twoich słuchaczy o tym wie, ale znajomość języka, no niestety to jest ciągła praca. Jeśli człowiek przez rok nie zaglądnie do książki, nie pouczy się, no to niestety ten język gdzieś zostaje w jakimś miejscu, że się po prostu człowiek cofa, a tu trzeba zawsze troszeczkę do przodu iść i to jest moja taka pasja, tak jeszcze, oprócz oczywiście scenie, no bo nie stoję zawsze na scenie. <laughs> I tak. Także śpiewam w największej miłości, śpiewam po francusku, po polsku, po angielsku i po niemiecku, czyli w tych czterech językach.
No i tym pozytywnym aspektem zakończymy naszą dzisiejszą rozmowę, ale drodzy słuchacze, żebyście wiedzieli, o czym tutaj Gia mówiła, umieszczę wam jeden z utworów albo link do jednego z utworów właśnie z roku 2022, tak żebyście mogli posłuchać, jaki talent Gia Starzyński posiada. Ja tobie serdecznie dziękuję za nasze 16 minut tej sympatycznej rozmowy. Czekam z niecierpliwością, no oczywiście na ten monodram 2025. No i jesteśmy w kontakcie.
Tak, dziękuję Ci bardzo serdecznie, Marku, za naszą wspaniałą rozmowę i dziękuję słuchaczom też za uwagę. I mam nadzieję, że widzimy się wszyscy na następnym przedstawieniu Największa Miłość.
Dziękujemy, zostańcie zdrowi i do następnego razu.